Tytus.
Państwa, to jest to. Stalowy Goździk, y, aka Biały Wiedźmin kontra y, Rudy Leszek, aka Tytus Lemierz. Największe starcie w historii tej gry. Już dzisiaj.
Biorę łowcę i cię rozwalam. Ja chyba ducha miałem w pokoju, bo tak się klamka dziwnie za- W ogóle całą noc nie spałem.
Jasne, tak.
<laughs> Jaki nerd.
Ja chyba mi się nie włączy.
No, też wybierasz talię.
jedenaście F P S-ów, stary.
I good, ja mam jeden. Szybko.
Mogłem, mogłem akcjonem nagrywa-, akcjonem nagrywać, bo podobno lepiej. Dobra, łowca dwa. My nigga.
Widać po mnie. Dobra, gramy. O mój film, moja, moja muzyka jest taka dobrze. Ty, ale, ty, ale jesteśmy zjarani. Przyznaj.
<laughs> Nie wiem, może ty, ale ja nie. Ja po prostu się nie, ja się po prostu nie wyspałem.
Ja tak.
<laughs>
Ja się... Ja w ogóle nie spałem.
No ty, no. Oh, fuck you.
Cicho, czemu ty masz tam cztery karty?
Czekaj, zobaczę, jak kamerkę widać.
Boże. Ej, bo przeciwnik wybiera, zaraz się czas skończy i...
Dobra, jest okej. Mm. O, ale mi kartki robnęło. Spoczko.
A ja właśnie...
Ja wszystkie wybieram, bo mi pasują.
O Chryste, panie. No chyba nie. Przegrałem już. Ach. O, dzięki.
Wiem, że będziesz atakować na początku.
Widzę, widzę, że jesteś...
No nie, nie Raptura, proszę.
Honorowy. Zaraz go dopakuję, będzie miał pięć obrażeń. Że ten...
Wierzyć.
Dawaj. Staw to na, na Y T.
Czekaj, luknę sobie na kartce.
Na, na Y T. Tytus.
Co?
Na, na YouTube.
No.
Będę sławny, będę, mam trzynastu widzów. Mi łapki w dół dają pod moim informację Gothic dwa, bo nie mam. Jestem cały czas w Niemczech.
Hmm.
O jest. Ja ciebie uderzę za siedem, lol.
Co?
<laughs> Ja ciebie uderzę za siedem obrażeń. Ja w ogóle FIFA Shop jest dostępny.
O shit, czas ucieka. No!
<laughs> No co ty zrobiłeś?
Nine.
Szybko, jest pod presją.
Koniec. Tyry, tyry, tyry.
Został jakieś gówno. Jest.
Ej, wywaliło mi z karty.
Jaki kolo?
Ej, ej, położyłem kartę na polu i mi ją <laughs> wywaliło.
<laughs> No cmentarz.
To jest niesprawiedliwe. Żądam powtórki.
Świetnie. Świetnie. Świetnie ci idzie.
Dobra, nie pier...
Ale masz tyle kart.
No, spokojnie, ja się rozkręcam dopiero. Bo ty rąbniesz jedną, to jesteś taki hardcore, nie? <laughs>
<laughs> Ryly. I zimno mi. Ja pitole, bo się nie wyspałem. Bozu. Szarża. Zbijesz mi mojego złotego, ty chamie. On mi mówisz.
Nie.
Dobra, ja, ja sen haska zbiję. Co się stanęło? Co to jest? Ej, boję się. Coś ty zrobił. Wytyfy. Też chcę tak.
Jeszcze Kate rywalne. <laughs>
No dobra, no.
Może, może Kate, bo ja nie mam, ja ich nie mam. No weź tym krasnoludem wywalony.
Ej, ja idę full atak. <laughs>
Ty jesteś noob, bo zamiast poatakować karty, to tylko...
Jak wystawię tę kartę taką, to w ogóle będzie dziwi. Ej, ten Duel of Champions to, to takie gówno jest.
Brawo.
Wczoraj w to, wczoraj w to grałem i, i, i mi wszystkie karty zniszczyło i nie mam kart w ogóle. I co to jest za ludek?
Co?
Siada szarże. Co ty, no też chcę mieć. Jak ty masz takiego? Widzę, że się grało.
Mhm, so much. Dobra. No muszę ci się odgryzać na twojej postaci, bo ty tutaj full atak widać jedziesz, no to zaraz padnę.
Nie zadzieraj z Boryjem!
O Jezu. Wyhaczasz dzika.
Ła, w ogóle mam palce nadwyrężone, nie mogę bronić. Oglądałeś tabalugę.
<laughs>
No co? No znowu to gówno.
Ja kocham piesełki.
Do, dojdzie ci oczywiście milion kart.
Ej, znowu mi się zlagowało. Y, Użyłem ten pewny strzał i ci nie odebrało w ogóle obrażeń. A nie, dopiero teraz. <laughs>
<laughs> Jaki kolo?
O Boże, co się dzieje?
<laughs> Koniec internetu.
<laughs>
Ej, to chyba DDoS idzie na Polskę. Pamiętam DDoSy w LoLu, czekało się godzinę, zanim do gry wejdziesz.
Aha.
No, wszyscy, wszyscy ci poumierają, jak nie zabijesz mojego krasnoluda z czarnogłowy.
Zabiję, muszę ci zabić tego krasnoluda.
Jeszcze dwie tury i DDoS.
A.
<laughs>
Zaraz wystawię full obronę i zobaczymy, jak będziesz gadać.
To tylko ja i pan Kąsacz.
A w ogóle to jest niesprawiedliwe, bo masz trzydziesty level. <laughs>
Handluj z tym. <laughs> Jak to trzydziesty level? Nie ma tu level, aha. A tyle. A, ale handluj z tym.
Dwunasty mam na tej postaci.
Handluj z tym.
Dobra, zaraz sprawdzimy.
Jeden strzał.
Je.
O Jezu, zaraz pójdzie cztery po wszystkich.
Tego szmokora trzeba. Czacha.
Nie, jak mi ich nie zabijesz, to dedasz. <laughs> Znowu łuczniczkę. Czy dzika. O lol. A ziewnąłem. Dawaj, idź full atak.
Do mnie!
Fuck, i będzie perfidnie...
No, dobrze jest.
Myślałem, że z prowokacją będzie.
Mogłoby i być i tak, ale...
Ucieka.
Jak czas ucieka? Nie widzisz pan, że ja pracuję?
<laughs> A gdzie ty byłeś w ogóle, jak ty tam za A K szłeś?
Gotowe.
Co?
Na tych zdjęciach gdzie ty byłeś w Egipcie?
<laughs> Ty głupi jest.
No gdzie byłeś?
W Kutnie.
Gdzie to jest?
Obok Łodzi.
Aha! Aha, to w Polsce! Myślałem, że w Bułgarii jakiejś. <laughs>
Ty głupi jesteś. Ty człowieku. <laughs>
Tak sobie myślę.
Pitole.
Co powiesz na to?
Nie mów, że mi zabraknie jednego obrażenia. Nie no, się załamię.
Wiesz, co się liczy, wiesz, wiesz, co się liczy.
Jednej... Dobra.
No nie!
Ja...
Co to jest za gunwo? <laughs> Ja nie mam nic takiego.
<laughs> Ej, już dedasz.
No nie. No.
Dedasz, chyba że wystawisz jakąś prowokację.
Mam maga jeszcze. <laughs> Chyba nie, nie mam maga.
No, świe...
Nie mam maga, sorry.
no świetnie. Ej, dedasz.
Gotów do akcji!
No ale to ci nic nie da. To będzie pierdolnięcie.
<laughs>
Że o tym... Dawaj, zrób fusro dach. Tam się zabij. Dawaj, walcz do końca. Jakbyś mógł.
Walczę do końca, co ty myślisz?
Ale masz już zero... Yy, parapka, siedem many.
Za honor!
O kurna, jak ty mnie pozabijaj mi wszystkie stwory.
<laughs> Nie mam jak.
Ryly?
A strzelę sobie jednego.
Ja zrobię takiego place'a teraz. Dobra?
Nie, nie rób place'ów, daj mi wygrać. <laughs>
Nie. Dobra. Dodam ci fory, okej.
Nie.
Gotowe.
<laughs> Nie, bo jak ty dasz fory, to i tak przegram. <laughs>
<laughs>
No, dobra.
Już nie żyję, ja <laughs> A nie, mam prowokację. Nie.
<laughs> W ogóle wy, ty. Ja zagram teraz czarnoksiężnikiem, którym nie umiem grać.
Jezu, Czarnoksiężnik to jest najlepsza postać.
Ja nie umiem, ja nie mam nim jedenasty level.
No i mam to w dupie.
Najmniejszy z wszystkich.
No i mam to w dupie. Ja mam jedenaście na wszystkich prawie postaciach.
O, teraz wyjdzie sześćdziesiąt sześć. Bot jest mocny. Dawaj, ile masz F P S?
Nie wiem.
Ja pierdolę.
Mam czternaście F P S-ów. Przez to, że tak gadasz. Teraz siedem przez ciebie.
<laughs> W ogóle C S G ma kilka... Dalej kazałeś mu i on ma... Pisze tu, że y, mam kilka minut... Co? Mam kilka minut w pierwszym.